Szczęść Boże, witajcie! Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja! Szczęść Boże, witajcie kochani w tym cudnym okresie wielkanocnym. Słowo, którym się dzisiaj modlę to Miriam. W różnych przekładach możemy spotkać Mario czy Miriam, imię, którym zwraca się Jezus do tej niewiasty przed grobem, która nie wróciła do siebie tak jak Piotr i Jan, ale została przed grobem płacząc. Powiem Wam szczerze, że te najbliższe dni to taki mój ulubiony okres modlitwy słowem, ponieważ codziennie będziemy mieli inne opisy spotkań ze zmartwychwstałym. I choć zmartwychwstania nikt nigdy nie widział, to jednak były osoby, które widziały zmartwychwstałego, stałego. Które spotkały zmartwychwstałego. stałego. I to słowo nas zaprasza do tego, abyśmy osobiście przeżyli te cudowne spotkania. Pierwszym takim właśnie, pierwszym z nich jest właśnie to spotkanie z Marią Magdaleną przed grobem. I słowo Miriam, którym się modlę, zaprowadziło mnie do, do imienia. Do imienia, które które jest tak bardzo ważne. Dlaczego? Bo Bóg zna mnie po imieniu. Gdybym był na miejscu Marii Magdaleny, a w czasie tej modlitwy właśnie tak się postawiłem, to usłyszałbym Michale, dlaczego płaczesz? Może byłoby zdrobniale, pieszczotliwie, tak jak Miriam, gdzie w niektórych przekładach mamy, że... Maria Magdalena odpowiedziała Rabuni. Też tak, no, to była taka pieszczotliwa wymiana między Jezusem a, a Marią. To pewno może by, może by było. Misiu, Michałku, nie wiem. Nie chcę z Pana Jezusa robić też jakiegoś infantylnego gościa, ale. Ale na pewno bym rozpoznał ten głos i na tej modlitwie rozpoznałem to, to, to ten głos, który mi wezwał po imieniu. Zresztą ten tekst Izajasza, 43 rozdział, nie lękaj się, bo cię wykupiłem. Wezwałem cię po imieniu, tyś moim, no też świadczy o tym, że to nasze imię jest zapisane. Dlatego dzisiaj, słuchajcie, w tym okresie wielkanocnym Kościół nas uczy i zachęca do tego, abyśmy przeżywali, celebrowali misterium chrzcielne. To misterium paschalne jest nieodłączne z tym misterium chrzcielnym. W czasie obrzędu wielkanocnych przyjmujemy nowych członków do Kościoła. Co więcej, później przez okres wielkanocny w modlitwie eucharystycznej powtarzamy po konsekracji, po, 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 po przeistoczeniu chleba i wina w ciało i krew pańską. Kapan się modli. Pamiętaj Boże o tych, których odrodziłeś z wody i ducha świętego, udzielając im odpuszczenia wszystkich grzechów. Modlimy się za wszystkich, którzy w tym. W wydarzeniu paschalnym otrzymali nowe imię, imię chrześcijan. Podczas mszy świętej, podczas której zawsze, podczas każdej mszy świętej, podczas której chrzcimy, także poza okresem wielkanocnym, kapłan modli się w tym samym miejscu. Pamiętaj Boże o nowo ochrzczonych, którzy dzisiaj przez chrzest zostali włączeni do Twojego ludu aby z wiarą i odwagą szli za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. I to się wydarzyło w życiu Marii Magdaleny. Piotr i Jan wrócili do siebie, mówi ewangelista. A ona została przed grobem płacząc i za chwilę usłyszała swoje imię. Co to oznacza? Dla mnie to jest bardzo jasny przekaz. Maria Magdalena uczestniczyła już w tym wydarzeniu paschalnym, jakim jest włączenie do Kościoła, ona, ona odrodziła się z wody i Ducha Świętego, dlatego mogła usłyszeć swoje imię wypowiedziane przez Jezusa. To wyjątkowy moment, słuchajcie, absolutnie by uświadomić sobie właśnie to, że Bóg mnie wzywa i zna po imieniu, by postawić się na miejscu Marii Magdaleny, by Kościół mógł powiedzieć o mnie, że odrodziłem się z wody i z Ducha Świętego i zostały mi odpuszczone wszystkie moje grzechy. Więc chciałbym was, kochani, zachęcić bardzo, bardzo serdecznie, abyście stanęli na miejscu Marii Magdaleny dzisiaj, abyście w tej medytacji usłyszeli swoje imię i abyście doświadczyli tego, że właśnie zostaliście odrodzeni z wody i z ducha, a Bóg zna mnie i ciebie po takim imieniu, jakie w tej konsekracji chrzcielnej żeśmy otrzymali. I na tę radość spotkań ze Zmartwychwstałym niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.